Witam Państwa serdecznie i zapraszam do lektury szóstego numeru Tygodnika Katolickiego Niedziela. We wspomnienie Najświętszej Maryi Panny z Lourdes 11 lutego będziemy przeżywać w Kościele 21. Światowy Dzień Chorego. Na łamach Niedzieli ksiądz Mariusz Sztaba uwrażliwia każdego z nas na osoby chore i potrzebujące, a także omawia tegoroczne orędzie Benedykta XVI na Światowy Dzień Chorego, w którym Ojciec Święty prosi, aby zastanowić się nad tym, co to znaczy być miłosiernym Samarytaninem i czy dzisiaj jest to możliwe. Polecam artykuł Dostrzec w chorym bliźniego. Zachęcam także do sięgnięcia po reportaż Katarzyny Wojnarowskiej, która odwiedziła zakład opiekuńczo-leczniczy w Oświęcimiu, prowadzony przez Zgromadzenie Córek Matki Bożej Bolesnej, znanych jako siostry Serafitki. Jak pisze autorka, jest to miejsce stojące na granicy dwóch światów, ale nie przerażające, nie naznaczone smutkiem czy rozpaczą, a raczej tętniące spokojem, ciepłem i miłosierdziem. Redaktor naczelny Niedzieli ksiądz Ireneusz Skubiś przypomina czytelnikom o chrześcijańskich korzeniach Europy, a zarazem ostrzega przed destrukcyjnym wpływem ateizmu, który dotyka szczególnie młode pokolenie. Podkreśla, że ateizm wprowadza człowieka w świat etycznej destrukcji, mówiącej, że wolność jest ważniejsza niż prawda, niż moralność i zasady etyczne, że wolność jest ponad wszystkim. Nie o taką Europę chodzi. Ten artykuł znajdą Państwo na stronach 20 i 21. Na stronach 8 i 9 zamieściliśmy wywiad z profesor Valentiną Colombo, islamologiem. Rozmowa zatytułowana Islam – problem przemocy, wzajemności i dialogu porusza wiele palących kwestii. Włodzimierz Rędzioch stawia między innymi pytanie, jaki rodzaj dialogu jest możliwy ze światem islamskim i z kim powinno się go prowadzić. Polecam. Człowiek to więcej niż PESEL. Na temat służby zdrowia, jej problemów, absurdów i zarazem receptach na jej uleczenie dowiedzą się Państwo z rozmowy z byłym ministrem zdrowia Bolesławem Piechą. Rozmowę przeprowadził ksiądz Marek Łuczak. Pod przewodnictwem arcybiskupa Wacława Depo na Jasnej Górze 31 stycznia odbyło się zebranie Rady do Spraw Środków Społecznego Przekazu Konferencji Episkopatu Polski. Arcybiskup Depo odniósł się między innymi do najnowszego orędzia Benedykta XVI na Światowy Dzień Środków Społecznego Przekazu. Relację z tego spotkania przygotował ksiądz Mariusz Frukacz. Dla wszystkich miłośników gotowania i dobrego jedzenia polecam naszą rubrykę Z niedzielą na co dzień, a w niej jak zawsze sprawdzony przepis na coś pysznego. Tym razem proponujemy śledziki w pomidorach, czyli idealny przysmak na kończący się karnawał.
Ponadto w tym dziale krzyżówka, kącik humoru i kalendarium. To tylko wybrane artykuły z najnowszego wydania Niedzieli, tak więc zachęcam do jej nabywania i namawiania do lektury swoich znajomych i rodziny. Przypominam także o możliwości zakupu wydania elektronicznego Niedzieli poprzez naszą stronę internetową www.niedziela.pl. Życzę Państwu dobrej lektury. Dziękuję za uwagę.